Otwarcie grobowca wiąże się z uwolnieniem prawdziwego niebezpieczeństwa. Portal Big Thing zwraca jednak uwagę na to, że to nie klontwa jest tym zagrożeniem, a grzyb Aspergillus flavus. Jednocześnie opracowanie wyjaśnia, że klontwa mumii wcale nie była nadzwyczaj śmiertelna. Analiza z dwa tysiące drugiego roku pokazuje, że ludzie, którzy odwiedzili grobowiec Tutanchamona, żyli podobnie długo, jak ci, którzy przebywając w tym samym czasie w Egipcie, nie weszli do grobowca. Choć z uwagi na pobieżne dane w badaniu nie można stwierdzić tego ze stu procent pewnością, to klontwa nie była wyjątkowo śmiertelna. Aspergillus flavus, który w istocie jest klątwą faraona, to rodzaj grzyba, który może infekować ludzkie płuca, prowadząc do poważnych problemów, a nawet śmierci. Jest jednak powszechnym gatunkiem występującym w grobowcach na całym świecie. Rozwija się tam z uwagi na sprzyjające warunki, a po otwarciu pomieszczenia miesza się ze świeżym powietrzem. Rzeczony grzyb z rodziny Aspergillaceae trafił pod mikroskopy naukowców po tym, jak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku uwolniono kolejną klątwę. Miało to miejsce w Polsce, kiedy konserwatorzy otworzyli grób Kazimierza czwartego Jagiellończyka panującego w piętnastym wieku. Dziesięciu z nich zmarło krótko po wejściu do grobowca. Mikrobiolog Bolesław Smyk zidentyfikował pleśń Aspergillus flavus w całym grobowcu i podejrzewał, że to on mógł zainfekować konserwatorów, a w efekcie przyczynić się do ich śmierci. Grzyb wywołuje bowiem aspergilozę, na którą narażeni są ludzie z osłabionym układem odpornościowym i powoduje wyniszczanie płuc prowadzące do śmierci. Warto zaznaczyć, że w grzyb A. Flavus w ciężkich przypadkach rośnie w płucach i może atakować całe ciało, objawiając się między innymi gorączką, dusznościami i trudnościami w oddychaniu. Łagodniejsze stany zapalne powodowane przez klątwę z grobowców są również są niebezpieczne dla życia i wymagają długiego leczenia. Zarodniki Aspergillus mogą pozostawać uśpione w płucach zakażonych osób przez dłuższy czas, zanim zostaną aktywowane, wynika z publikacji Sherif E. i Tawil na łamach The Lancet. Opracowanie Big Thing zwraca też uwagę na możliwość opóźnionego działania niebezpiecznej pleśni. Zgodnie z badaniami pod kierownictwem Sherif L. Tawil z dwa tysiące trzeciego roku, które dotyczyły śmierci lorda Carnarvona, objawy będące skutkiem wdychania zanieczyszczonego pyłu mogą pojawić się nawet po kilku miesiącach od pierwszego kontaktu z pleśnią. Dotychczasowe odkrycia naukowców pokazują, że tajemnicze klątwy mumii istnieją, jednak są wywołane przez dobrze znany gatunek pleśni. Rozwijający się w grobowcach A. Flavus przez lata się rozmnaża, a otwarcie pomieszczenia z mumią powoduje natychmiastowe mieszanie się powietrza i uniesienie niebezpiecznych cząsteczek. To właśnie kontakt z nimi jest dla wielu śmiertelnie niebezpieczny.